Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku, w tych oto pięknych otoczeniu przyrody. Piękne słońce, piękny widok, basen, kwiaty. A tutaj mamy nasz punkt bazę do pracy. Ja składam teraz odcinek. Krzysiek robi coś na kuchni, a reszta pojechała gdzieś na miasto coś załatwiać. Może zajrzymy na kuchnię, co tam u Krzysztofa. Ale nim to nastąpi, jeszcze tutaj jakiś pracownik Marcina odpala motor. Poszedł. Dobry. Co tam słychać?
A przygotowujemy coś dla wszystkich.
Co to będzie?
A wiesz co? Po staropolsku mamałyga. No takie coś, taki stir fry po angielsku.
Aha, a co to za mięso?
To jest wieprzowina akurat.
I tu mamy przygotowane już warzywka. Okra, marchewka, brokuł, groszek.
Groszek. Kalafior ugotowany.
Mhm. O, kalafior tutaj. Kalafiora się gotuje osobno, nie?
No tak.
No to nie przeszkadzam. Wiecie co, ja chyba pójdę sobie na basen teraz, się popływać. Pierw jeszcze do pokoju, bo mam w kieszeniach jakieś rzeczy, sobie tam zostawię. I później tam. Zasłony mam zasłonięte, ale już chyba widoczek wcześniej pokazywałem. To jest jeden widok. Tutaj lepiej będzie widać, bo tam moskitiera była. A tu mamy drugi widok i tutaj mamy od razu też i balkon, taki taras. O, w ten sposób. No i ja idę teraz tam. Gdzieś po drodze piękne motyle widziałem, ale się spłoszyły akurat przy tych kwiatach, jak podszedłem nagrywać. Tam też można sobie fajne imprezy robić. Ostatnio była tam impreza. Nie nagrywałem. Widok w drugą stronę. No i dobra, słuchajcie, wyciągam rzeczy, wchodzę do wody i widzimy się później. No i dobra, ja już po basenie, idę tam na górę, zobaczę, co u Krzycha. Może już niedługo wróci reszta. To się zacznie większa akcja.
Ten kwiatostan jest ładny. Jak leci?
To ma fajny kawałek. Nie wiem, co to jest, bo no, wszystkiego nie znam, nie?
Aha.
Że tak powiem, takiej profesjonalnej nazwy, ale to taka jakaś szynka.
Wołowa?
Maciur, wiesz, taka... Gdzie?
Wołowa?
Szynka wołowa?
No nie wiem.
No, z tą szynki wołowego. <laughs> Szynka tylko taka, wiesz, podwędzana, podsuszana i tak bardzo ładnie pachnie i smakuje, nie?
No jak nie wiesz, to może są. Aha. A tu brokuł?
No tutaj broku to będę taka sałatka na zimno będzie robiona, wiesz, warzywna.
Aha, dobra. Krzychu mi robi jakiś lunch. A tu zobaczcie sobie kurki, koguciki biegają też po resorcie. Z tego względu, że oni tutaj mają no swoje. Swoje naturalne. No generalnie to oni mają tu kucharzy i całą obsługę, ale teraz większość personelu jest gdzieś na farmie, ponieważ jak tu nie ma gości, no żeby mieli pracę, to ich Marcin przerzucił na farmę i to tak też to wygląda dosyć ciekawie po azjatycku, no bo zawsze tę pracę tworzy cała rodzina, takich kilka rodzin przychodzą do pracy z dziećmi, czy to tu, czy na farmę, dzieciaki się bawią, a rodziny pracują. Także taki też koloryt i wyznacznik krajów azjatyckich. Krzychu niesie mi tu coś, żebym sobie skosztował, ale tu będzie lepsze światło, ma rację.
Hiszpańska tortilla z prosciutto, nie z serrano, bo nie mamy.
A co? A to może...
<laughs>
A możesz mówić po polsku?
A szynka, tam co nie...
No bardzo mi smakowało. A co tam teraz robisz? O, cebulka. Cebulkę to ja lubię.
Teraz robię ten stir fry dla wszystkich.
A?
Ten stir fry dla wszystkich robię. Podrzucę się, wszystko się co niedobre, to się wrzucę.
Coś, Krzysiek, mówiłeś, czy że jest?
Modliszka duża, zaraz mu wypieczemy.
Tak?
Tak.
Tak, tak, widzę, widzę. Już ją robię zbliżenie.
Duża, taka ładna.
Aha.
Chrupiąca będzie.
Bierzesz ją piek?
No pewnie.
No to dobra. To dorzuć do tego ogólnego mięcha.
Nie no tak, tak. Szukam jeszcze szczura i pająka i będzie komplet.
O, jest i Misza przyjechał motocyklem. Gdzie reszta?
Załatwiałem sprawy. Lokalne plemiona wyjebały się na robotę. Trzeba znaleźć nowych.
Aha.
Nie ma kultury pracy.
Nie ma komu robić. A robota jest. Tutaj moje stanowisko pracy, tak jak wam wcześniej pokazywałem, woda gazowana, troszkę winka, bardzo orzeźwiająca. Misza jutro jedzie do dżungli. Tak, Misza?
Tak, może tak.
Tak.
Robisz sobie jakieś tam zapasy? Można to pokazać?
Masz, wiesz,
Ryż, mydło i powidło.
rozpałkę w razie czego. No, kurwa, będzie.
Sprawdź, bo to jest do używania, trzeba go używać i tyle.
A tu troszeczkę buszu. Czy jakiego buszu? Ja tu mieszkam.
No to jest dobre na jakieś tam łodyżki czy coś, ale tym...
Po jaki nóż, kurczę. Jak on się nazywa?
NS3.
NS3. A ty, Misza, jaki masz?
Nóż survivalowy 3.
Pokaż mi go.
Taki za 15 zł od lokalsa.
Teraz kupiłeś?
No tam wiesz, do chatki.
Mhm. A ten?
A ten jest za jakieś 500 złotych od pana Grzegorza Przątki.
Dolarów czy złotych?
Ja go kupiłem, czekałem rok czasu na zamówienie.
Tak?
A teraz go wynajmuję Miszy, żeby miał na przetrwanie.
Za ile?
Za nic, za darmo. Znaczy pożyczam, o, w takim razie.
O, wynajmuję. Mi się ten bardziej podoba.
No też właśnie.
O, tu już tak bardziej poukładany ekwipunek Miszy, to jest na przykład filtr do wody, który możecie bezpośrednio pić sobie do butelki nabieracie, tutaj nakładacie czy nakręcacie. Tutaj nie wiem, jakaś nie, to jest sos jakiś będzie tam miał, będzie w dżungli jeść. Oczywiście powerbanki, oczywiście bateria słoneczna solar, oczywiście hamak taki specjalny, który może się całkowicie zakryć, żyłka, żeby sobie rybę złapał, jakaś ostrzałka, haczyk, spławik, błyszczka i DJ Mavic, DJI, czyli dron, fasolka, bo bez tego by chłop nie dał rady. Ryż, nie wiem jak go on będzie gotował, ale jakiś tam sposób ma, pokażę wam na filmach, oglądajcie. Kapelusz coś tam jeszcze kombinuje. Do maczety sobie zrobił taki oto, pokaż ten futerał własnej roboty. No i dobrze, no i dobrze.
Działa.
Działa, działa.
Najważniejsze.
Byle się nie rozmoczył. A my też działamy. Słuchajcie, filmy poskładane. Misza tam ekwipunek przygotował, Krzysiek ma na kuchni wszystko porobione. Idziemy na basen. Misza z Krzysztofem już na basenie. Ja idę do siebie do domku i zaraz do nich dołączę.
O, jest. YouTuber. Kolejny.
A jeszcze was nagram z pozycji stołu, bo jeszcze tu nie byłem w ogóle z kamerą. Jak woda? Ciepła? Zimna?
Za gorąco.
Za gorąca?
2 stopnie za dużo.
Zaraz sprawdzę. Tutaj poparkowane motocykle. Misza chyba umył swój motocykl. Jutro gdzieś jedzie. Dobra. Tutaj pracownice. Pracownik też i pracownica Marcina.
A my zaraz będziemy coś jedli. Idę nagrywać Miszę jego GoPro, ale też przy okazji ja sobie nagram swoim telefonem, to będzie podwójny content.
Podnieś maskę, proszę.
Normalnie tak? Bez niczego.
Z drugiej strony ode mnie, ode mnie, ode mnie, ode mnie.
Tutaj?
Nie, ode mnie. A może od ciebie rzeczywiście. No zobacz, czy pójdzie.
A tu nie trzeba czymś podważyć?
Tam może być jakiś guziczek.
Kurwa, nie, nie.
Dzisiaj go daję w dół na przykład taki. Jest na może.
Hmm.
Oczywiście.
Samo stanie?
Nie, podpórka gdzieś pewnie powinna być. Jest.
Z mojej strony nie ma.
To. Aha.
Dobra.
No trzymasz.
Mamy, stoi, no.
Rzecz jest w tym, że oni mają te panele słoneczne, ładują nimi akumulatory, a potem możesz sobie kupić za $2 takie gówienko, gdzie masz z 12 V przejściówkę na takie USB. Tylko że to jest jakieś dziadostwo z Tajlandii, które ma, wiesz, 1 amper albo coś takiego.
Mhm. Ale zawsze.
Dla mnie trochę za mało, więc ja to wypieprzam.
I ładujesz na krótko?
Tak, chodzi o to, że ja mam ładowarki te nasze z Power Delivery, czyli mogę sobie na przykład kompa naładować tym.
Mhm. Mhm.
Tylko że się teraz nie jebną. Minus plus. Czy to ma znaczenie w sumie?
No pewnie ma. No ale daj, ma, nie ma. <clears throat> No czerwony powinien pójść do plusa.
Znaczy no nic się nie stanie, bo to jest, wiesz, dobrze.
A ty zrobiłeś na odwrót.
Nie no, to jest na minus oznaczone. To jest masa.
Tu jest minus na akumulatorze.
No, a ty masz masę, widzisz, zaznaczoną chyba. Już nie pamiętam, stary.
Nie, czerwony jest zawsze plusem, a czarny minusem.
Dawno, dawno mnie w kraju nie było. Dobra. Działa? Teraz tak. Jak to zrobić, żeby to pokazać na tym? Raz. Wiesz, o co chodzi?
To tak.
No to mi wtedy przy okazji pokaże napięcie. Mam nadzieję, że mnie kopnie. Bo ja elektrykiem nie jestem, stary, wiesz, ja tutaj amator kompletny. Ha, kurwa.
Działa.
Tak, czyli powinno pokazać napięcie też. 12,4, 12,6, widzisz?
No tak, jak akumulator, no.
No i teraz ja muszę to wziąć izolacją, połączyć. I jesteśmy w domu.
Słuchajcie, codziennie błyska, ale nigdy tu jeszcze nie padało, ale dzisiaj się chyba zbiera. Także dobrze, że wróciliśmy. Słuchajcie, tutaj dziewczyny pracują u Marcina. Czasem je widzieliście, one też tutaj jakby, nie wiem, mieszkają czy coś takiego, bo na terenie resortu lub na terenie plantacji. Idziemy do Krzycha podpatrzeć, bo Krzychu tutaj kucharzy. Krzych, co robisz?
A bo dostałem Reprymendę tak zwaną, że za mało jest limonki w sałatce.
No.
No według mnie jest za dużo, ale inne smaki muszę się dostosować, więc
Za mało. Za mało. Moim zdaniem jest za mało.
naprawiam swój błąd. Także.
Co tutaj mamy?
A to jest, jeśli możesz pomóc, albo dobra, ja już to wezmę.
No. No.
Albo ktoś niech weźmie. Marcin.
Poczekaj, ja chcę to nagrać po prostu, no.
No to jest taki stir fry. Starałem się dodać trochę tak po ichnemu, znaczy po tutejszemu, przepraszam, że sojowego oleju, sosu.
Mhm. Glutaminianu sodu, tak?
Oczywiście, no całe dwie pełne łyżki.
Do smaku. Dobra.
No i co?
Zdjęcie robię. Błyska się, błyska się. Cały czas się błyska, a dzisiaj mamy kolację z pracownikami tutaj. No i tu mieszkają normalnie tak z dziećmi gdzieś na zapleczu. Wygodne to, no zresztą tutaj się nie da inaczej. Tak wygląda nasza impreza. Może żarcia nie ma zbyt dużo, ale sobie siadamy z obsługą, ze staffem całym. Pewnie się coś dorobi, coś doniesie. Poczekaj, Marcin się pospieszył, zamiast huka zrobić pod kamerą, to mówi za twoją ziemię i huknął. Czym opijamy?
Prosecco.
Prosecco. To dobre chyba, nie?
Dobre.
Z importu.
Od naszych przyjaciół włoskich.
Dobra. Słuchajcie, jest straszna wichura i błyski. Widzicie to? I deszcz. Słuchajcie, i teraz jeszcze na wieczór wjeżdża nam taka deska ogórków, serów, majonezów, mielonek i wszystkiego na grubo z importu. Także jak będziecie, to zapraszam. Witam wszystkich serdecznie dnia kolejnego. Jest godzina 5 nad ranem, świta. Dużo odgłosów, w nocy padało, tak więc dżungla oraz te wszystkie bliskie tutaj rejony odżyły, tak fauna, flora. Czuć tą dżunglę. Masa różnych odgłosów, masa skrzeków, masa jakichś pisków, masa jakichś wyć i tak dalej. Jest tego słychać tutaj dużo. I tak jak mówię, no padało, także to wszystko w nocy jeszcze odżyło nad ranem. A ja wczoraj wcześniej poszedłem spać, to dzisiaj pierwszy wstałem, 5 nad ranem. Dzisiaj Misza ma wyjeżdżać do dżungli. Akurat ta dżungla, tak jak mówię, chyba będzie bardziej aktywna, bo jest po deszczach. Dobra, wszyscy już wstali, część pojechała nawet po zakupy. Będziemy robić śniadanie, jajecznicę na kilka osób, ale to już w następnym odcinku, tak więc pozdrawiam, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i do następnego. Pozdrawiam, cześć!